Witam Was, drodzy czytelnicy, na naszym kolejnym spotkaniu z recenzjami książek dla dzieci, dla młodzieży. Dzisiaj opowiem o książce pod tytułem PAX autorstwa amerykańskiej pisarki Sary Pennypacker z pięknymi ilustracjami kanadyjskiego ilustratora Johna Klassena. Jest to książka, która często jest porównywana do Małego Księcia. Bardzo pięknie pasuje, pasuje tutaj motto z Małego Księcia o tym, że na zawsze jest się odpowiedzialnym za to, co się oswoiło. Książka PAX jest to książka o bardzo silnej więzi łączącej człowieka i liska. Główny bohater Peter przyjaźni się z lisem. Książka rozpoczyna się bardzo smutnym momentem rozstania. Wybucha wojna i ojciec chłopca postanawia, że lisek musi wrócić do lasu. Peter nie protestuje. Peter natomiast jedzie do swojego dziadka, ale już pierwszej nocy ucieka stamtąd. Żałuje swojej decyzji, że nie protestował wtedy. Wyrusza w bardzo trudną, niebezpieczną drogę po swojego liska. Lisek również nie traci nadziei, że jego chłopiec po niego wróci, że jego chłopiec jest inny niż pozostali ludzie zarażeni wojną, bo jest to też książka o wojnie, o okrucieństwach wojny. Książka chwyta za serce, ma bardzo dużo takich momentów wzruszających. Nieraz mogą polecieć nawet łzy, ale nie zawsze tutaj będą to łzy smutku. Piękne są też ilustracje. Okładka, która przedstawia wpatrzonego w horyzont liska i takie ciepłe barwy. I w środku takie szare, czarno-białe ilustracje, które podkreślają samotność tych bohaterów, ich zagubienie w świecie. Pięknie oddaje, oddają te ilustracje wymowę tekstu i atmosferę. Jest to książka pełna uczuć. Jest to książka o, nie tylko o przyjaźni, o okrucieństwach wojny, ale też o wolności, o odpowiedzialności, o samotności, o tęsknocie. Jest to książka, która tak jak Mały Książę ma taki wymiar uniwersalny, ogólnoludzki. Autorka rozprawia się tutaj z pewnymi stereotypami. Już sam bohater lis, stereotypowo traktowany jako taki niegodny zaufania, zagrażający ludziom, ludzie zabijają lisy. Natomiast tutaj główny bohater przyjaźni się właśnie z lisem. Książka kończy się też złamaniem takiego stereotypu. Kończy się takim zdaniem: czasami jabłko pada bardzo daleko od jabłoni.
W książce w środku znajdziemy również taką trochę retrospekcję. Chłopiec, główny bohater Peter wraca do swojego dzieciństwa, do momentu, kiedy żyła jeszcze jego mama i bawił się jej bransoletką. Była to bransoletka z Feniksem. I tu mamy piękną taką, taką historię o Feniksie, który odradza się z własnych popiołów. I mama uczyła głównego bohatera, że choćby nie wiadomo, jak była trudna sytuacja, to z każdej takiej trudnej sytuacji można się odrodzić. I to jest też takim bardzo pozytywnym mottem tej książki, bo chociaż jest tutaj dużo smutku, dużo okrucieństwa, to między tym złem i strachem tli się cały czas nadzieja. I ta nadzieja rozświetla drogę głównych bohaterów, którzy na końcu spotykają się, ale zakończenie jest bardzo mm, też takie wzruszające. Nie kończy się ich wspólnym powrotem do domu, ale pójściem każdego swoją własną drogą. Bardzo serdecznie polecam tę książkę, ale do, raczej do wspólnego czytania. Bo każdy tutaj znajdzie coś dla siebie, dorosły i dziecko. Książka bardzo głęboka, poruszająca, mądra i wartościowa. Polecam.